Długo jeszcze?
Dobrze cię widzieć. Co słychać?
Chłopcy z Valentinos trochę przepychają się z Maelstromem. Jak nie dasz się zabić, to można nawet na tym zarobić. Wiesz, jak jest. Nie narzekam. Ale nie spotkaliśmy się po to, żeby gadać o tym, co u mnie. Mów, co to za wielka sprawa.
Jackie, to o czym ci powiem musi zostać między nami.
Por supuesto.
Ale naprawdę, to jest coś, co może mnie pogrążyć.
Pamiętasz, z kim rozmawiasz? Z gościem, który mógł to zrobić już dawno. Wystarczy, że powiedziałby komuś, co zdarzyło się w Meksyku, przy granicy.
Uratowałeś mnie wtedy, gdyby ta sprawa z kartelami wypłynęła.
Ale nie wypłynęła. I ta też nie wypłynie, jak zawsze. Między nami.
Jackie, to o czym ci powiem musi zostać między nami.
Por supuesto.
Uratowałeś. Weź tę drzazgę.
Mhm. Mhm.
I co myślisz?
To będzie sporo kosztować. I lepiej załatwić wszystko po cichu, z ręki do ręki.
Mam pieniądze.
Potrzebujesz całej ekipy. Netrunnera i to dobrego. Ze dwóch techników, do tego kierowcy z naprawdę dobrą furą. No i cyngla.
Tak. Właśnie jego brakuje.
Do tego mnie potrzebujesz? Mam zabić tę kobietę? No mów.
Myślałam, że mogę na ciebie liczyć.
Znasz mnie. Nie jestem delikatny. Ale to nie jest w moim stylu. Zresztą wydawało mi się, że w twoim też nie.
Wiesz, jak to działa w Arsace. A może nie wiesz. To nie jest polecenie, którego wykonania mogę odmówić, Jackie.
Ale ja mogę odmówić i odmawiam. Ty też powinnaś. O, teraz napijemy się i pogadamy o życiu. Gracias, mamita. Podwójna tequila z grenadyną i limonką. Nie ma nic lepszego na troski.
Za spotkanie.
To jest najgłupszy toast, jaki istnieje. Co to w ogóle znaczy za spotkanie? Powinno się pić za matkę, za siostrę, za dziewczynę, którą poznasz jutro przy barze. Ale nie kurwa za spotkanie. Za spotkanie. To twoje zlecenie i cała reszta tego korporacyjnego gówna, wiesz co to jest? Un pacto con el diablo. Zawsze to mówiłem. Oddałaś duszę skurwysynom z Arasaki. Dzisiaj kazali ci zabić ją. Jutro każą komuś odjebać ciebie.
Myślisz, że mam jakiś wybór? Jeżeli odmówię, zabiorą mi wszystko, co mam.
No, zabiorą. Zabiorą też tę rękę, którą trzymają cię za jaja. Nie wiem jak ty, ale ja lubię wybierać, kto mnie może trzymać za jaja. I tym kimś na pewno nie jest Saburo Arasaka, ani żaden z jego lamusów.
Może kiedyś się na to zdecyduję, jak będę poza ich zasięgiem.
Zawsze jesteś w ich zasięgu. Zawsze. A wy co? Zabłądziliście?
V. Zgadza się?
Jesteście z firmy. Coś się dzieje? Chodzi o Frankfurt?
Chodzi o ciebie.
Jenkins dał ci dzisiaj zadanie. Przekażesz nam wszystkie szczegóły.
Nazwisko i przydział, bo nie dosłyszałam za pierwszym razem.
Czujesz się teraz bardzo chujowo, co?
Twój dostęp do korporacyjnej sieci właśnie został odcięty. Do dwóch minut wspomaganie cybernetyczne, które masz, przestanie działać. Przekaż nam dane, które dostałaś od Jenkinsa. Zakończysz w ten sposób procedurę zwolnienia.
Jak się dowiedzieliście?
To nie twoja sprawa. Przekaż informację. Już.
Informacje są na tym chipie.
Mhm.
To wszystko?
Oficjalna część właśnie się skończyła. Ale myślę, że Abernathy chętnie dopłaci za pozbycie się takiego śmiecia. Wstawaj. Idziesz z nami.
No rusz się.
Hola, hola. Chłopcy, trochę się zapomnieliście. Jesteście daleko od domu. Może się okazać, że nie jest to dla was najlepsza dzielnica. Byle
Grozisz mi.
Wy zaczniecie strzelać, my zaczniemy strzelać. Może się okazać, że jeszcze ktoś zginie.
Mamy to, po co przyszliśmy. To wystarczy.
No i już. Licho da ci gada. Wszystko w porządku, Chica? Jak się czujesz?
Chujowo. Gardło suche jak wiór. I chyba się duszę.
Będzie dobrze. Jak moja kuzynka odstawiła prochy, to też jej się tak ręce trzęsły. Potem zaczęła się pocić i żygać.
Tak, to pewnie coś takiego.
Hej, to może zawiozę cię do Reapera. Chyba że przyjedzie po ciebie trauma.
Nie mam już abonamentu Trauma Team. Podobnie jak kontrolerów biochemicznych służbowego mieszkania. Zajęli też moje konta bankowe.
Szybcy są skurwysyny. Na pewno dobrze się czujesz, bo wiesz,
Daj mi chwilę, zaraz się pozbieram. To... To koniec, Jackie. Właśnie straciłam resztki kontroli nad swoim życiem.
raczej odzyskałaś. Nie umiałaś powiedzieć stop. To zrobili to za ciebie. Zobaczysz, wyjdzie na dobre. A poza tym nie straciłaś wszystkiego.
Chcesz mi powiedzieć, że, że została przyjaźń? To urocze.
<laughs> Nie, głupia. Pieniądze, które dostałaś na wykonanie zadania. To pewnie bardzo dużo pieniędzy. W sam raz na początek. Tak, Chica. Będzie dobrze. Ej, słuchasz mnie? Nie wyglądasz najlepiej. Pij, pij. Nowe życie, Chica. Zaczyna się.